A ja mam tylko wysokie ceny, o trzydzieści procent, wyższe ceny, z których nie mam turystów nic.
No to prawda.
Korki niesamowite, yy, na sto kilometrów parę pięć litrów paliwa więcej.
No.
To mam przez turystów, dzięki turystom.
No, no tak. No.
Było kiedyś takie powiedzenie, kiedyś człowiek był młody i gniewny, a teraz się zrobił stary i wkurwiony, potrójnie wkurwiony przez turystów.
No. No. Parę dni temu pojechałem do Władysławowa, żeby pokręcić taki letni, wakacyjny odcinek, pogadać z ludźmi, jak tam idzie opalanie, jak idą wszystkie takie letnie czynności, praktyki. No i szedłem boczną drogą w kierunku morza. Boczną drogą w ogóle praktycznie tam nie było turystów, nie było żadnych sklepów, ani żadnych dźwięków nie wydawały maskotki i tego typu rzeczy ze straganów. No i zobaczyłem pub, bar, gdzie kilku facetów siedziało i piło piwo i gadało. I postanowiłem, że podejdę do nich i też zapytam w zasadzie o to samo. Ale jako że wydawali się, że to byli mieszkańcy, no to zadałem właśnie pytanie, jak tam z turystyki, jak turystyka, jak im się to widzi. No i jak widzieliście na początku, no, zdanie raczej negatywne na temat wakacji turystów. Dla jednych turyści to zysk, a dla innych turyści to strata. Jedni cieszą się z przyjazdu nawału ogromnego turystów, a inni z tego nawału i przyjazdu turystów się nie cieszą. No i postanowiłem wrzucić to jako oddzielny odcinek, no żeby pokazać perspektywę lata, wakacji i wydawanych pieniędzy na lody i gofry, ale jakby z drugiej strony. Zapraszam. Przepraszam bardzo, ja kręcę sondę do internetu i rozmawiam o Władysławowie, rozmawiam z ludźmi. I nie mogę nie podejść.
Tak,
Czy panowie są stąd?
tak.
Pan nie jest. Nie. Czy pan, pan incognito chce być? Jak pan chce, to nie ma problemu. Ja mam pytanie. Jak z turystami w tym roku i co najbardziej wkurza w turystach pana? Bo pan jest stąd, głos rozsądku taki.
Nie jest, głosem rozsądku nie jestem, będę, będę przeklinał.
Dobra. Nie ma problemu.
Jestem, jestem, nie ma, no nie, nie, no kur, kurwy nie może, ale, ale yy, yy, nie mam z nich nic.
Czyli kurwy będą lecieć i chuj. No to dobrze. Jakieś takie, no. No.
Nie mam z turystów nic.
Dobra.
Yy, mają ludzie, którzy mieszkają tutaj, mają ośrodki, mają, nie?
No.
A ja mam tylko wysokie ceny, o trzydzieści procent, wyższe ceny, z których nie mam turystów nic.
No to prawda.
To jest podstawa.
No.
Jest nawał. W tej chwili jest nawał.
No.
Leci w telewizji, w tej chwili na, na miejscowych telewizji. Na Półwysep Helski nie ma co wjeżdżać, bo nie ma gdzie mieszkać, nie ma nic.
No. No.
Jest, jest nawał.
Korki tragiczne, no.
Korki, korki niesamowite.
No.
Yy, na sto kilometrów parę pięć litrów paliwa więcej. To mam przez turystów, dzięki turystom.
No, no tak. No.
Yy, a
Czy jest jakakolwiek szansa, znaczy pewnie, że pan by się na tych... Coś by pan miał z turystów.
Yy, nie.
Bo pan już na emeryturze, umówmy się, tak?
Nigdy.
Pan już raczej kariera zawodowa...
Yy, proszę nie zgadywać.
Nie, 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 dobra, pan nie, pan jest, ile pan ma?
No.
trzydzieści pięć, sześć, trzydzieści sześć lat.
Jeszcze mi włosy nie urosły, to będę miał szesnaście lat gdzieś.
No właśnie, to tak jak ten.
No.
To, to no szesnaście siedemnaście, czyli, ale nie, już poważnie, czy jest, Czyli pan ma, dostaje w dupę tylko od tego, że jest tyle turystów. W sensie, no pan nie ma nic.
Ja nie mam, ja nie mam z tego nic, ja mam straty.
No właśnie.
I to duże straty mam, aby nie tylko wkurwiony.
Wkurwiony pan jest? Nie jest pan wkurwiony. No.
Kiedyś, bo wie pan, było kiedyś takie powiedzenie, kiedyś człowiek był młody i gniewny, a teraz się zrobił stary i wkurwiony.
No.
Potrójnie wkurwiony przez turystów.
No. No tak, ale to ma pan rację. No dobra, to czego życzyć panu?
Mi pomyślności.
No.
Nic więcej.
To tego panu życzę i muszę skomplementować, ma pan rewelacyjnego wąsa. Ja o wąsa zawsze pytam, bo mój ojciec miał wąsa, mi chujowo rośnie, ale pan ma dobrego i wie pan. No i kom- jest komplemencik.
Już, już, ale to już panu podpowiem.
No, mówi pan.
Coś jeszcze jedna sprawa.
No.
To, żeby taki wąs miał, to byłem w Elblągu teraz i kupiłem sobie yy, yy, podstrzyżarkę taką, nie?
No. No.
I, i, i teraz, i, króciutko, i teraz powiem panu, dlaczego nie kupuję jej tu.
Taką, że tak króciutko. No, no. No.
Bo ta podstrzyżarka kosztuje tutaj we Władysławowie sto osiemdziesiąt sześć złotych, a w Elblągu dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to jest osiemdziesiąt sześć złotych różnicy.
No. No. Masakra. Ale to, to masakra. Ale masakra, masakra, no.
No i, no i to mamy w Władysławowie dzięki turystom.
Przejebane. No pan ma rację, no.
Wszystko.
Przejebane. Jakaś puenta, coś pan powie? Czy pan incognito cały czas?
Nie, nie, dziękuję.
Pan incognito. Wszystkiego dobrego, miłego dnia życzę i piątkę muszę panu przybić, jest pan rewelacyjny. Co pan też jest, chociaż pan nie powiedział. Wszystkiego dobrego.
Dobrego.
Dzięki, lecę dalej.